W piątek trzydziestego pierwszego maja odbyła się inauguracja piętnastej Bałkańskiej Festy. W Domu Ludowym w Bożejowicach wystąpiła gwiazda festiwalu zespół Hajduk Stanko, pochodzący z miejscowości Sabak z Serbii.
Zespół Hajduk Stanko to zespół, który powstał w dwa tysiące pierwszym roku i może mi nie uwierzycie, ale ma aż czterystu członków. Dzisiaj jest tylko e, część, jest e, trzydzieści kilka osób, ale, ale naprawdę jest ich dużo więcej. Od piątego roku życia do czterdziestego. I teraz każdy z Was sobie zastanowi się, czy by się w tej granicy zmieścił, czy nie. Mają grupę e, kapelę, grupę taneczną i grupę śpiewaczą, a kierownikiem zespołu jest pan Vladan Rejlić. Pytałam się, w jakim kraju występowali. Jak kierownik zaczął mówić, to już kazałam mu przestać. W Europie prawie całej, a w Polsce są po raz trzeci. E, oczywiście w Polsce odwiedzają same wielkie miasta, czyli Warszawę, Katowice i gminę Bolesławiec. Pierwszy taniec, który zobaczycie, zespół zatańczy w takich org specjalnie dla Was, bo tak na co dzień nie tańczą na byle jakich występach, w tych strojach. To są stroje tradycyjne, które mają ponad osiemdziesiąt lat. Specjalnie dla Was je dzisiaj założyli. I moi drodzy, pierwsza część występu i zapraszamy na scenę i naprawdę przywitajcie ich gromkimi brawami. Zespół Hajduk Stanko.
Grupa młodych tancerzy, śpiewaków i muzyków dała popis profesjonalizmu i swoim występem wzbudziła ogromne emocje. Tańce i piosenki prezentowane na koncercie w Bożejowicach zaprezentowały różne regiony Serbii. Niezwykle energiczne, pełne żywiołu tańce i piękna muzyka oczarowały publiczność. Tego wieczoru na scenie wystąpiły także najmłodsze dzieci z zespołu pieśni i tańca ziemi bolesławieckiej.